A dalej stanowisko kaktusowe. Już tak jak mówiłem w pierwszej części, ogród nabiera rozpędu. Tak samo i, i kaktusy. Opuncja bezkolcowa. Tutaj mnóstwo pąków. Opuncja erinacea podobnie. Tutaj coraz wyższe cylindropuncje imbrikaty. Choć widzę, że w tym roku też chyba nie zakwitnie. No ale no, zobaczymy, kiedy tam, kiedy to będzie ten, ten jej pierwszy raz. Na pewno pierwszy raz będzie kwitła opuncja, opuncja fragilis. Pierwszy raz, no i <laughs> jednego kwiatka. Pierwszy raz i jednego kwiatka. Ale dobry jeden na początek. Tutaj dalej moje nowe nabytki. Echinocereus fendleri i Escobaria. Jeśli będzie tu widoczna, bo tak kręcę to to rano. O, Escobaria vivipara. Tutaj także agawa maclaveya, która ładnie przeżyła zimę, bez żadnych uszkodzeń. Podobnie ładnie także przetrwała opuncja Violacea Santa Rita. Więc postanowiłem ją wsadzić do gruntu, tak to też w takim miejscu pod samym murem, podobnie jak rośnie tutaj już od paru sezonów. Od paru sezonów yy, opuncja Microdicys. No ma jakieś tam zniszczenia, ale trzyma się, trzyma się, trzyma się i rośnie. I żyje cały czas. Tutaj dalej yy, Juka rostrata. Podobnie coraz bardziej się tutaj już rozwija. Tutaj drugi kwitnący rozmaryn, ten to już kwitnący na dużo większą skalę. W zasadzie to już większość, może nie większość, ale tak z połowa to już zaczynała już przekwitać. Tutaj moje pierwsze trachykarpusy gruntowe, wysiane z nasion. Miały przegnite stożki, ale jak widać już tutaj spokojnie sobie odbudowują. Podobnie jak tutaj drugi. Drugi tutaj tak samo. Więc też nie ma się co przejmować. Po prostu czekać, aż wypuści.
Tutaj dalej juka elata, obok te patyczki to efedry, czyli przęśla. Bardzo ciekawe, w sensie nawet botanicznym rośliny. Juka brevifolia, wilczomlecz wuelfini, a za nim w podobnym takim umiejscowieniu jak na skalniaku druga opuncja microdasys, taka duża. Postanowiłem już ją też wsadzić tutaj na stałe w gruncie. Tam widzę, że na otwartej przestrzeni to sobie nie da rady, ale tak przy, przyciśnięta tutaj do muru i zasłonięta roślinami zimozielonymi, które będą ją chronić także i w, i w zimę, może sobie poradzi. Tutaj obok już wsadzony wilczomlecz groszkowy, który też tutaj zarośnie i da jakąś jej osłonę. A tu obok kwitnący wilczomlecz groszkowy. Na drugim skalniaku, tutaj w cieniu schowane, schowane hebe, jedno, drugie. Po środku aloes striatula, ten chyba najbardziej mrozoodporny z aloesów. No ale jeszcze chyba w tym roku nie będę go tutaj, nie będę ich tutaj, bo tu jest ich trzy sztuki. Nie będę ich tu aż tak testował. Niech sobie jednak trochę podrosną, niech nabiorą masy, dopiero może w przyszłym sezonie się je przezimuje. Chyba że jakieś odrosty od nich będą tutaj, to można, można go tak testowo zostawić na skalniaku, ale to zobaczymy, jak to będzie. Tutaj dalej Hesperola parviflora, czyli rediuka, też tutaj mała wsadzona. Tutaj dalej na skalniaku takim, który jest odkryty też i w zimę. Opuncja fragilis także ładnie przetrwała zimę. Dalej Echinocereus triglochidiatus, wersja bezkolcowa, chociaż z takimi <laughs> malutkimi kolcami jednak jest. Także tutaj przetrwała bez żadnego zabezpieczenia. Druga opuncja fragilis i tam trzecia. Tutaj słonecznica. Ładnie sobie, ładnie sobie radzą. To już tak samo Musa basjoo pod sam koniec maja już nabrał już, już spokojnych takich reprezentacyjnych widoków. O takie banany walczyłem, jak to się mówi. Tam w tle za Musa basjoo figa bornholm Diamant. Też już tutaj ładnie listki popuszczała. Także jest mnóstwo fig. No mam nadzieję, że zjem właśnie chociaż, chociaż, je, chociaż jedno, może więcej niż jedną, no. Niż, niż, niż w zeszłym roku, bo też było tu ich sporo, ale sporo po też i poopadało. W zasadzie to ostała się tylko jedna. Więc mam nadzieję, że będzie coś.
Tutaj pod spodem imbir, imbir japoński. Też już tutaj ładnie wychodzi. Nie boi się żadnych tutaj niskich temperatur. Jeden, jak i tutaj drugie stanowisko wychodzą. Więc powinienem się spodziewać w tym roku jego kwitnienia. I jego, jego właśnie yy, kwiatostanów, które są tutaj częścią jadalną. Więc spróbujemy, jak to będzie wszystko smakować. Tutaj coraz większa fargesja rufa. No już tutaj ładne czubeczki wystają. Obok niej zaczyna się Królestwo Maków. Minęło tutaj Królestwo Tulipanów, teraz Królestwo Maków. Mnóstwo tutaj maków i mnóstwo na nich, na nich pszczół. Jest to mak tatarski. Jest to taki mak wieloletni. Wieloletni w postaci byliny o bardzo dużych kwiatach, no i też sporym dużym pokroju. Często się tutaj sam rozsiewa. Może tak z połowę z nich to posadziłem sam, a reszta to po prostu widziałem, że tutaj, powy-, tutaj powykiełkował i go zostawiłem. Tutaj dalej pośród tych maków także różne odmiany kosaćców, ale głównie to dominuje właśnie mak. Pięknymi właśnie czerwonymi kwiatami. Tutaj dalej. Tutaj w takim pustym miejscu, pozornie pustym, bo ono się też zapełni. Jak podrosną fuksje magellanica. Tutaj odmiany tricolor. Ładnie przetrwała zimę. Była przesadzona ze stanowiska, z tego stanowiska, w którym rosła ta opuncja microdasys teraz. Teraz jest przesadzona opuncja microdasys. No ale dla, dla tej rośliny, no to jednak tutaj, tam w tamtym miejscu było za jasno i za sucho. Tutaj powinna się czuć lepiej, bo na pewno dużo lepiej sobie poradziła druga opuncja, do, druga fuksja magellanica odmiany Molien o kwiatach białych. Też ładnie tutaj spokojnie przetrwała zimę, ładnie poodbijała. Więc spokojnie widzę, że te, te fuksje faktycznie wytrzymują w jakimś tam niedużym zabezpieczeniu przysypane liśćmi. Spokojnie sobie tutaj poradzą. Tutaj dalej kalmia. Też tutaj ładnie pączki już nowe tworzy. A dalej. Dalej maki. W ich tle duży wilczomlecz groszkowy, już taki ogromny. Praktycznie mojego wzrostu.
Też tutaj pszczoły też tutaj przychodzą, choć kwiaty nie są jakoś wielce ozdobne, ale widocznie jakiś zapach muszą wydzielać, że pszczoły się tutaj do nich zbliżają. Tutaj ciemiernik palmowy. Już w tym roku będzie miał, widzę tutaj dwa odrosty duże, jeden taki mniejszy też sobie ładnie tutaj rośnie. Tu pośród nich schowany różanecznik biały. Dalej głogownik. Obok niego także pośród tutaj mrowia pszczół atakujących yy, te maki. Pomarańcza trójlistna. Też to się już ładnie porozrastała. Sporo takich sporych gałęzi wytworzyła. No mam nadzieję z każdym rokiem, że w końcu, w końcu też zakwitnie. Już drzewko jest takich rozmiarów, że powinna zakwitnąć. No powinna zakwitnąć. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jeszcze jedna juka rostrata. I kolejny wilczomlecz groszkowy, a obok niego jeszcze jeden mak. Na dole sośnica japońska, aucuba japońska, cycas revoluta. Ogromne tutaj, kształtowane na taką, na takie, na takie drzewko bluszcz. I tutaj wsadzone do gruntu odrosty od <laughs> Musa Grand Nine. No na razie popaliło liście, ale widzę, że się trzymają. Jeden, jak i drugi. Wsadziłem je tu jako banany, takie bym powiedział, jednorazowe. Teraz wsadzić i, i niech będą tam już do, do mrozów i będą chociaż zdobić przez okres letni. I tu już wracając do końca tej części, została jeszcze tylko yy, została jeszcze forsycja biała, też tutaj pierwszy raz już sadzona w gruncie. Jest to mniej odporny od zwykłej forsycji gatunek pochodzący z Korei, abellophyllum koreańskie. No zobaczymy, jak sobie poradzi, poradzi zimę. Nie rośnie tak mocno ekspansywnie jak, tak, jak zwykła forsycja, nie jest takim wielkim krzewem, więc powinna sobie tutaj znaleźć swoje miejsce tutaj pomiędzy, pomiędzy tą fargesją rufą. I dalej został jeszcze ogród w cieniu.